Czy to, co jemy, ma wpływ na zdrowie psychiczne? W internecie na pewno spotkałeś się z informacjami, że w jelitach produkuje się najwięcej serotoniny, że jelita to drugi mózg. Natomiast krytycy tego słusznie mówią o tym, że ta serotonina, która produkuje się w jelitach, nie przekracza bariery krew-mózg, bo inaczej każdy posiłek siałby zamęt w neuroprzekaźnikach, powodując chaos w naszej głowie. Jednak to nie oznacza, że to, co spożywamy, nie ma wpływu na to, co mamy pod kopułą. Po pierwsze, aby nasz układ nerwowy i nasza psychika prawidłowo działały, musimy dostarczać z dietą odpowiednich wartości odżywczych. Między innymi witamin z grupy B, na przykład witaminy B12, która jest bardzo ważna i znajduje się na przykład w czerwonym mięsie, niezwykle istotnych kwasów omega-3, a także cynku, selenu czy żelaza, których najwięcej jest w tłustych rybach, owocach morza, wspomnianym wcześniej mięsie czy jajkach. Co ciekawe, te niedobory mogą doprowadzić nawet do depresji, zaburzeń lękowych czy choroby afektywnej dwubiegunowej. Po drugie, stany zapalne w naszym organizmie wpływają niekorzystnie na praktycznie wszystkie układy i tkanki, w tym również układ nerwowy. Dlatego jeśli jesz dużo cukrów, fast foodów, przetworzonej żywności, to może to prowadzić do obniżenia Twojego samopoczucia, a nawet do depresji i stanów lękowych. Natomiast aby wesprzeć naszą psychikę, warto sięgnąć po produkty przeciwzapalne. Na przykład te produkty, które wspomniałem wcześniej, plus zielone warzywa, oliwę z oliwek, owoce jagodowe, ponieważ zawierają antyoksydanty, a także orzechy i nasiona. Po trzecie, coraz więcej badań ukazuje, że stan naszej mikrobioty jelitowej, czyli naszych jelit, ma ogromny wpływ na naszą psychikę i nasz mózg. Dlatego warto ograniczyć tę syfiastą żywność pełną cukru i różnych dodatków. Natomiast jeśli chcesz wesprzeć swoje jelita, to sięgnij po probiotyki czy psychobiotyki lub produkty zawierające zdrowe kultury bakterii, jak na przykład jogurt naturalny, kefir, kiszonki czy na przykład chia i siemię lniane. Więc jeśli nie czujesz się najlepiej, to być może sam już odpowiedziałeś sobie na pytanie.